Prosty chłopak z Dębicy nie rozumie, że to, że jest prosty, to nie jest żaden problem. Ale to, że jest kompletnym idiotą, no to już stanowi pewien kłopot. Szczególnie dla rodzin. Tych, którzy... Dla tych rodzin, którym poumierali bliscy na COVID. Słyszałem wczoraj te żarciki również na temat tego, że może ktoś zginie w ringu. Takie to niby miało być śmieszne. No to zobaczmy może kiedyś, jak on sam do ringu wychodzi. Jak myślicie? Co by się tam w gaciach działo? Ale jak znam życie, to pewnie by w ogóle do tego nie doszło, bo by się wcześniej w kiblu zatrzasnął. Przynajmniej tacy jak on, jak Stanowi Bielacz, zawsze mają taką wymówkę, nie? Jak ich nigdzie nie ma, e, nagle się po awanturze znajdują i mówią, co im się przytrafiło. A co wy myślicie na ten temat? Na temat tej żenującej transmisji?